Tomasz Kaczyński, dzień dobry. Zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. W tym tygodniu Urząd Gminy Lubicz poinformował siedemnaście swoich sołectw o kwotach funduszu sołeckiego, jakie będą do podziału na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zatwierdzono także harmonogram zebrań, które zwyczajowo odbywają się po wakacjach. Tym razem mieszkańcy poszczególnych miejscowości zdecydują, na co przeznaczyć w sumie siedemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści osiem złotych i czterdzieści sześć groszy. Tyle w przyszłym roku wynosić będzie Fundusz Sołecki w gminie Lubicz. Fundusz Sołecki to wydzielona część budżetu gminy, którą mieszkańcy na wrześniowych zebraniach wiejskich przeznaczają na swoje sołeckie potrzeby. Warto zaznaczyć, że wprowadzenie w gminie Funduszu Sołeckiego nie jest obowiązkowe. W Lubiczu jest tak już od wielu lat, w przeciwieństwie na przykład do sąsiedniej gminy Obrowo. Skąd biorą się poszczególne kwoty dla sołectw? Dla każdej miejscowości są one przydzielane na podstawie wzoru podanego w ustawie o Funduszu Sołeckim, w którym największe znaczenie ma liczba osób zamieszkujących sołectwo. Zgodnie z przyjętym sposobem wyliczania wysokości funduszu, największe kwoty, ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, do zagospodarowania będą mieli mieszkańcy sołectw Grabowiec, Grębocin, Gronowo i Gronówko, Krobia, Lubicz Dolny, Lubicz Górny i Złotoria. Najmniej zaludnione sołectwo, czyli Brzezinko, zamieszkiwane przez dwieście sześćdziesiąt trzy osoby, otrzyma do wydania ponad dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Pierwsze zebrania wiejskie zaplanowano na pierwszego września. Wówczas odbędą się spotkania w Jedwabnie i Krobi, a na koniec dziewiętnastego września obradować będą mieszkańcy Kopanina i Grabowca. Wszystkie niezbędne informacje na ten temat znajdziecie na stronie w w w kropka lubicz kropka p l.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Kopanino doczeka się chodnika. W tej niewielkiej, malowniczej miejscowości gminy Lubicz ogromną bolączką jest wzmożony od kilku lat ruch na drodze przebiegającej przez wieś. Wynika to między innymi z rozbudowującej się sąsiedniej miejscowości Obory w gminie Obrowo. Problem próbowano rozwiązać na różne sposoby, jednak najbardziej optymalny byłby chodnik dla pieszych. Przez wiele lat wydawało się to niemożliwe, chociażby z racji rosnących wzdłuż drogi wieloletnich dębów. Jednak wójt Marek Nicewicz wspólnie z Radą Sołecką Kopanina znaleźli pomysł na rozwiązanie sytuacji. Jest więc dobra wiadomość dla mieszkańców Kopanina. W piątek dwudziestego pierwszego lipca podpisano umowę na wybudowanie chodnika z kostki o szerokości dwóch metrów i łącznej długości sześciuset dziewięćdziesięciu metrów wraz z dwoma wyniesionymi przejściami dla pieszych. Ze względów terenowych chodnik zaczynający się na pętli autobusowej przy świetlicy będzie przez pierwsze trzysta metrów biegł po stronie boiska na wysokości posesji numer pięćdziesiąt pięć, przejdzie na drugą stronę, aby po kolejnych trzystu metrach wrócić na lewą stronę drogi do Obór.
Zakończy swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Słoneczną. Koniec zabudowań. Inwestycja będzie kosztowała ponad czterysta tysięcy złotych i ma być gotowa do końca roku. To był magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński. Do usłyszenia.